Dzień dobry wieczór, witam Cię serdecznie w piątek w ostatnim odcinku o poranku.
Manipulacje.
Takiego programu śniadaniowego, w którym opowiadam Ci o manipulacjach oraz technikach obrony przed manipulacjami. Jeśli z jakiegoś powodu nie widziałeś pierwszego odcinka i kolejnych, to masz dużo do nadrobienia, masz dokładnie 9 odcinków. Cóż, jest piątek i mam nadzieję, że Twój piątek będzie równie rozrywkowy jak mój i że w końcu weekend, prawda? A to jest ostatni odcinek manipulacji o poranku, a więc zapraszam. Moi drodzy, dzisiaj opowiemy sobie o technice manipulacji wywoływania presji. Wyobraźmy sobie taką historię. Jest chłopak i jest dziewczyna. No, wyobraźmy sobie, że dziewczyna PMS-y zna bardzo dobrze i w tym momencie przeżywa napięcie przedmiesiączkowe. I ten chłopak przeżywa również napięcie emocjonalne przez to, że dziewczyna ma napięcie przedmiesiączkowe. I coś tam nie zgrzyta, coś tam się dzieje, coś tam się nie do końca zaczyna pomiędzy nimi układać i taki zgrzyt się robi, nie? I teraz dziewczyna, i to jest uwaga, mówi do chłopaka, chłopak do niej, przepraszam na początku. Kochanie, jesteś na mnie zła? Ej, nie kochanie, nie jestem na ciebie zła. Jest mi po prostu przykro. To jest metoda manipulacji pod względem wywierania presji. Ja bym powiedział, że to jest metoda manipulacji poprzez wywieranie emocji u drugiego człowieka. Bo o co chodzi? <clears throat> Zobacz. Czy jest to sytuacja dosyć racjonalna? No nie. Ponieważ zamiast mówić o faktach, nie wyniosłeś śmieci, chciałbym, żebyś wynosił śmieci codziennie, ona mu mówi, jest mi przykro. I co ma on teraz pomyśleć sobie? On ma sobie pomyśleć, o Boże, jest jej przykro, więc ja na pewno zrobię to, co ona chce. Może się z tym nie zgadzam ideologicznie, z wynoszeniem śmieci na przykład. Ale jest jej przykro. To ja może zrobię, bo jest jej przykro. Co się tu dzieje? Tutaj zaczynają wchodzić emocje. Ona zaczyna przenosić emocje jest mi przykro na tego chłopaka. I to przenoszenie emocji jest już manipulacją. Ona to zrobiła w konkretnym celu, żeby on coś zaczął robić. Więc to jest manipulacja. Nie wiem, czy ci się zdarzyło w ten sposób. Mam nadzieję, że nie. I moi drodzy, tym zamknięciem oto laptopika ja zamykam serię Manipulacje o poranku. Dzięki Ci, że przez 2 tygodnie ze mną byłeś. Mam nadzieję, że materiał udostępniałeś. Jeśli nie, udostępnij pierwszy materiał na swoim Facebooku. Ja Tobie życzę pozytywnego poniedziałku, dobrego piątku. Ja Tobie życzę dobrego piątku. Mam nadzieję, że Twój piątek i cały weekend będzie tak dobry. My się widzimy standardowo co wtorki na tym kanale. Na pewno. Może coś wymyślę, że będziemy się 2 razy w tygodniu widzieli.
Dobrego weekendu. Na razie.